Definicja celebryty brzmi mniej więcej tak, jak ją sformułował Borstein na początku lat sześćdziesiątych. Czyli celebryta to jest ktoś, kto jest znany z tego, że jest znany. Tak? I ta definicja przyjęła się w Polsce pod koniec minionej dekady po książce profesora Wiesława Godzica, który ją do polszczyzny wprowadził. Mówiąc e, najkrócej, czym się różni celebryta od niecelebryty, e, to by było tak, że celebryta to jest osoba, której życie prywatne wzbudza większe zainteresowanie niż jej dokonania zawodowe.
Mhm.
To tak z grubsza. Paparuchy i ryje to są bohaterowie tej książki. Paparuchy to są ci, którzy robią zdjęcia, fotografują, a ryje to są ci, którzy są fotografowani.
Rozumiem, że to są takie zdjęcia, o właśnie, rozpikselowane, ryte.
To są, to są, to są tego typu zdjęcia mniej więcej.
O, tutaj jest jeden z najsłynniejszych ryjów, czyli Marek Kondrat, tak?
Czyli ryj, słynny ryj Marka Kondrata, tak.
Aha, no to mamy jasno to już uporządkowane. Ja tutaj będę starał się te, pytać Ciebie o takie rzeczy, które mnie zaskoczyły. Jeżeli są tutaj na sali paparuchy i ryje, to pewnie ich to nie zaskakiwało, ale
Paparuchy są.
ryje są na Placu Zbawiciela, tak? Muszą Państwo wiedzieć, że Tomek tutaj w książce opisuje trasy celebrytów. Dla mnie to też jest yy, ciekawe, może spróbuję pójść ich szlakiem. I tutaj Plac Zbawiciela jest od lat tym głównym miejscem, gdzie ryje biesiadują, a paparuchy na nie polują.
No to, to jest też takie rzeczywiście ostatnie miejsce, miejsce trochę symboliczne w, w tym świecie, ponieważ takich miejsc jest coraz mniej, to znaczy, ponieważ celebryci też stali się zamożniejsi, wyprowadzili się z miasta, pobudowali domy, stąd rzadziej już niż dawniej spędzają wieczory w takich miejscach jak Plac Zbawiciela.
A wiesz co, ja Ciebie zapytam o coś takiego absolutnie poważnego, bo, bo ta książka nie jest tylko wyliczanką, chociaż wyliczanka też jest. Kto kogo jak podszedł, jakie zdjęcie jest yy, yy, ważne w tym światku, yy, a yy, ile kosztowało, to też na ten temat będziemy rozmawiać. Yy, bo to jest ciekawe dla człowieka, który nie jest z tego świata, że można bardzo dużo pieniędzy zarobić w ten sposób. Natomiast ty też systematyzujesz yy, fotografię taką bulwarową, systematyzujesz to, w jaki sposób na Zachodzie i w Polsce rodził się ten nurt paparazzi, fotografowania poprzez podglądanie. Jak to wyglądało na Zachodzie i kiedy to się zaczęło w Polsce?
No tak, bo ponieważ Było kilka powodów, dla których ta książka powstała. Jednym z powodów jest rocznica, to znaczy dwadzieścia lat temu w polskiej prasie opublikowano pierwsze zdjęcie paparazzi.
Jak ono wyglądało? Co to było takiego?
Powiem nie, nie o pierwszym, ale powiem o tym, które jest najbardziej pamiętane. To było zdjęcie Bogusława Lindy w czerwonym podkoszulku przed swoim domem.
Słynne pantofelki, tak?
Słynne pantofelki albo słynne kapcie. I to było, to, to nie było pierwsze zdjęcie, bo to było drugie, zdaje się, ale ono było... Um, znaczy mam wrażenie, że w, w większość osób związanych jakoś z mediami to zdjęcie pamięta.
Ale, ale dlaczego? Dlatego, że Linda to jest facet z ganem, silny, z tatuażem i tutaj nagle te kap, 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 kapioszki, tak?
Dlatego, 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 ponieważ Bogusław Linda był wtedy największym, największą gwiazdą polskiego kina w ogóle i, i, i pomysł sfotografowania go w, w, w domowym anturażu, przed domem, z, wydał się wtedy pomysłem zupełnie niezwykłym. Nigdy tak w Polsce przedtem gwiazd nie fotografowano. Zdjęcie jest w gruncie rzeczy banalne. No bo co jest nadzwyczajnego w, w Bogusławie Lindzie w czerwonym podkoszulku stojącym przed domem? No, ono się dzisiaj słabo broni. Natomiast dużo ciekawsza jest historia, jak powstało to zdjęcie.
No właśnie szukam tego w książce, teraz chciałem to...
Nie ma tego zdjęcia w książce, niestety.
Ale nie, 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 chciałem tę historię opowiedzieć, bo ona jest bardzo fajna.
Aha.
Ale jeżeli, jeżeli możesz, to bardzo proszę, bo to jest rzeczywiście legenda, jak to zdjęcie powstawało.
No więc, no więc było tak, że młody chłopak po szkole fotograficznej,
A nie, a nie ma tego człowieka w sali?
nie ma go, nie ma go i też występuje anonimowo, więc po, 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 tak, tak pozostawimy to.
Aha. Szkoda, szkoda. Tak.
E, Pojechał ze zleceniem nieistniejącego już tygodnika o gwiazdach show biznesu, który się nazywał Halo.
I to był pierwszy taki, pierwsze takie pismo, prawda, które...
I to było pierwsze pismo, znaczy Halo było drugim pismem. Pierwsze było Życie na gorąco. Tak? To, to, to Życie na gorąco ukazuje się od listopada dziewięćdziesiątego czwartego roku. Halo pojawiło się osiem, powiedzmy, miesięcy później. Natomiast Halo było takim magazynem, który właściwie wprowadził paparazzi do Polski. To znaczy, tak, czyli zaczęli, czyli zaczęli płacić duże pieniądze za z, zrobienie tych zdjęć.
Czyli zaczęli zamawiać i płacić za zdjęcia, tak?
A jakie, jakie to były pieniądze, to mówi sam autor tego zdjęcia, który za, za ten jeden set kupił wtedy nową Toyotę Corollę.
Bo set, proszę Państwa, to, to jest zestaw zdjęć, które stanowią zamkniętą historię, tak? Czyli na przykład, bo ja będę uzupełniał Tomka, bo on już mówi fachowym żargonem, czyli jeżeli fotografują Państwo jakiegoś pana, który najprawdopodobniej obściskuje się nie ze swoją żoną, no to nie wystarczy, że on z nią się spotkał na mieście na placu Zbawiciela, coś z nią zjadł, poobściskiwał się, ale trzeba ich sfotografować, kiedy wsiadają do samochodu i najlepiej wjeżdżają wieczorem do garażu.
Tak.
Bo wtedy ta historia, ten secik się domyka.
Tak, tak.
A zatem wróćmy do ceny za ów secik z Lindą.
No więc cena za ten secik była ceną, ceną nowego samochodu. Zdjęcie powstało... Ja nie znałem tej historii. Nie znałem tej historii, więc także dla mnie to było dosyć ciekawe odnalezienie autora tego zdjęcia i wysłuchanie tej opowieści tak, jak to wy, wy, wyglądało.
Rozdział piąty, Linda w pantoflach.
Otóż zdjęcie zostało zrobione przez e, dziurę w płocie, którą ów autor wydłubał przywiezionym ze sobą korkociągiem. Znaczy tam był sęk i on go wydłubał, włożył w ten sęk e, mm, obiektyw.
Ale zaraz, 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 Tomku.
To duży, duży sęk.
Nie z przypadkowej deski, tylko z takiej, żeby było widać wejście do domu i ogródek.
Tak, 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 tak. To nie była przypadkowa deska. No po czym leżał tak przez wiele godzin, właściwie przez cały dzień.
Pewnie chcesz zapytać o potrzeby naturalne, pyta ów paparazzi Tomka i odpowiada: butelka, a resztę Państwo sobie doczytają.